Nie pomyślałabym nigdy, że promienie słońca oświetlą mi cię. Jesteś gdzieś tam, lecz tu nie ma cię. Ja wciąż wołam cię, ja wciąż wołam cię. Gdzie jesteś, gdzie? Kolejny raz brak mi powietrza. Wciąż wołam cię. Gdzie jesteś, gdzie? Gdzie jesteś, gdzie? Podaj mi dłoń. Dlaczego? Dlaczego stoję, skoro próbuję biec? Jak źrebiec błądzę wciąż. Podaj mi dłoń. Dlaczego? Dlaczego stoję, skoro próbuję biec? Jak źrebiec błądzę wciąż. Kolejna godzina po nich noc i dzień. Jesteś tam, lecz tu nie ma cię. Ja wciąż wołam cię, ja wciąż wołam cię. Gdzie jesteś, gdzie? Kolejny raz brak mi powietrza. Wciąż wołam cię. Gdzie jesteś, gdzie? Ja wciąż wołam cię. Gdzie jesteś? Gdzie, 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 gdzie? Ja wciąż wołam cię. Gdzie jesteś? Gdzie, gdzie jesteś, gdzie? Teraz wiem, ty wiesz. Pamiętam ten dzień, pierwsze słowa, pierwszy smak, pierwszy sen. Każda chwila sprawiała, że nie chciałam, aby kończył się dzień, dzień, dzień. Znalazłam, a pokierowałam się nią w każdy dzień, w każdą noc, dłonią w dłoń. Uczyłam się czuć, oddychając tobą. Odkryłam cię znów, nie musząc używać słów. Kolejna godzina po nich noc i dzień. Jesteś tam, lecz tu nie ma cię. Ja wciąż wołam cię, wciąż wołam cię. Gdzie jesteś, gdzie, gdzie jesteś, gdzie? Kolejny raz brak mi powietrza. Wciąż wołam cię. Gdzie jesteś, gdzie, gdzie jesteś, gdzie? Nie pomyślałabym nigdy, że promienie słońca zabiorą mi cię. Ten żar, ten gniew wypełnił mnie, wbierał siły, gdy chciałam zrać.
Każde spojrzenie sprawiało, że w twoich oczach mój cały świat mieścił się. Rzece myśli porwał mnie prąd, z tobą potrafię latać. Bez ciebie przemierzam rok. Jesteś moim nałogiem, którego nie pozbędę się. Odnalazłam siebie w tobie, by żyć potrzebuję cię. Kolejna godzina pojechała dzień.